Nagle wszystkie szczury w mieście znikają, a wraz z nimi całe jedzenie. Dowiemy się, co się dzieje i jak ludzie zostaną uratowani przed głodem ze streszczenia animacji Zadziwiający kot Maurycy. Dziewczynka o imieniu Malicja siedzi w bibliotece i czyta książkę o przygodach pana Bansiego. Historia nie jest jednak o króliczkach, a raczej o grubym, rudym kocie o imieniu Maurycy. Szczury opanowały wioskę, w której mieszka Maurycy. Dręczą lokalnych mieszkańców, gryzą wszystko, piszczą i naprawdę psują życie ludzi. Szczury dosłownie żyją wszędzie i kradną wszystko, co jest jadalne. Zostają otrute, złapane, wytępione, ale to na nic. Maurycy nawet nie próbuje ich złapać. A tak, zapomniałem wspomnieć, że Maurycy nie jest zwykłym kotem, a raczej gadającym kotem. Ostrzega ludzi, że szczury roznoszą zarazę, a mieszkańcy są przerażeni. Zapraszają chłopca, fletnika. Chłopiec zaczyna grać na instrumencie, a szczury podążają za nim jak zaczarowane. Chłopiec prowadzi je nad rzekę, a gryzonie posłusznie wskakują do wody, nie mogąc się oprzeć. Ludzie są zachwyceni i hojnie płacą mu za uratowanie. Ale chwila, co to jest? Mokre szczury udają się na brzeg rzeki i natrafiają na łapacza szczurów. Jest nim ciemnoskóry chłopak o imieniu Keith. Okazuje się, że on i Maurycy wymyślili ten plan, aby uzyskać więcej pieniędzy od lokalnych mieszkańców. Kot jest szczęśliwy, ale szczury dręczy sumienie. Naprawdę nie chcą oszukiwać ludzi. Szczury mają tylko jedno marzenie – dostać się na specjalną, rajską wyspę. To idealne miejsce, w którym żyją gadające zwierzęta. Nie ma trucizny ani pułapek i nikt nie zjada się nawzajem. Maurycy mówi, że potrzebują łodzi, by dostać się na tę wyspę. Muszą zdobyć dużo pieniędzy, aby ją kupić. Aby to zrobić, muszą udać się do nowej wioski lub miasta i powtórzyć ten sprytny plan ze szczurami, kotem i grajkiem. Malicja mówi, że Maurycy okłamał szczury. Nie ma żadnej magicznej wyspy. Kot chce tylko zarobić więcej pieniędzy na szczęśliwą emeryturę. Coś dziwnego dzieje się w jednym z miast. Grupa prawdziwych łowców szczurów pozbyła się gryzoni z miasta, ale całe jedzenie wciąż znika. Główny łapacz szczurów, który ukrywa twarz pod wielkim kapeluszem, mówi miejscowemu burmistrzowi, że go to nie obchodzi i odchodzi wraz z innymi łapaczami szczurów. W mieście wybucha klęska głodu. To właśnie tutaj przybywa Maurycy i jego szczury. Biegną przez kanały, a przywódca szczurów o imieniu Darktan nakazuje gryzoniom przestraszyć wszystkich mieszkańców i wyłączyć wszystkie pułapki. Ponieważ jeśli nie będziesz ostrożny, szczur kościany przyjdzie po ciebie. Gryzonie są zaskoczone, że w mieście nie ma lokalnych szczurów. To bardzo podejrzane. To sprawia, że Maurycy jest jeszcze szczęśliwszy. Oznacza to, że zarobią więcej pieniędzy, a raczej on zarobi. Jednak nastrój kota szybko się pogarsza. Jest bardzo głodny, a jedzenia w ogóle nie ma. Keith i Maurycy zakradają się do kuchni, ale i tam nie znajdują nic jadalnego. W drzwiach pojawia się Malicja. Widzi intruzów i daje kotu trochę ryb i mleka.
W tym momencie jeden ze szczurów zakrada się do kuchni. Dziewczyna chwyta patelnię, ale gryzoń natychmiast zaczyna tańczyć. Malicja opuszcza broń. Jest bystrą dziewczynką i od razu rozumie, dlaczego kot przyjaźni się ze szczurami. Malicja ujawnia ich plan, ale obiecuje zachować go w tajemnicy. Interesuje ją, jak zwierzęta nauczyły się mówić. Szczur wyjaśnia jej, że kiedyś były zwykłymi gryzoniami żyjącymi na wysypisku śmieci. Zjadały tam proszki i eliksiry oraz gryzły stare księgi zaklęć. Dzięki temu stały się bardzo inteligentne i nauczyły się mówić. Malicja prosi swoich nowych przyjaciół o pomoc w rozwiązaniu tajemnicy tego miasta. Muszą dowiedzieć się, dlaczego znika całe jedzenie. Tymczasem szef łowców szczurów żąda, by jego asystenci łapali nowe szczury i przyprowadzali je do niego. Nasze gadające szczury znajdują kolejną pułapkę i próbują ją unieszkodliwić. W tym celu używają pana klikacza. Jest to mechaniczny, nakręcany szczur, który z jakiegoś powodu się boi i nie chce wejść do pułapki. W końcu Darktan sam zostaje w niej uwięziony. Wydaje się, że ktoś łapie szczury żywcem, ale dlaczego? Malicja, Keith i Maurycy udają się do gildii łowców szczurów. Używając spinki do włosów, dziewczyna otwiera zamek i nasi bohaterowie zakradają się do środka. Tam znajdują ukryte przejście do piwnicy. Co zaskakujące, jest ono wypełnione dużą ilością jedzenia. To tutaj trafia całe pożywienie. W piwnicy pojawia się szczur o imieniu Peaches, a wszystkie inne szczury podążają za nim. Ciągną klatkę z Darktanem. Malicja uwalnia go. Szczury nadal nie rozumieją, dlaczego inne szczury zostają złapane żywcem. W piwnicy pojawiają się łapacze szczurów i natychmiast próbują złapać gryzonie. Maurycy używa pazurów, by uciec, ale inni bohaterowie nie mają tyle szczęścia. Zostają schwytani. W nocy Maurycy znajduje klatki ze szczurami. Brakuje jednego gryzonia o imieniu Sardynki. Maurycy mówi, że Sardynki jest w jamie. Jest to miejsce, w którym łapacze szczurów łączą je w pary z psami i zakładają się o to, ile sekund szczury przeżyją. Gryzonie rozumieją, że muszą uratować swojego przyjaciela. Keith i Malicja siedzą związani w sąsiednim pokoju. Nie mają czym się uwolnić. Na szczęście ratują ich gadające szczury. Gryzonie dowiadują się, że Maurycy okłamał je w sprawie magicznej wyspy i są na niego bardzo zdenerwowane. Szczur o imieniu Peaches ucieka, ale ktoś go łapie. Łapacze szczurów urządzają wystawną ucztę i zauważają w pobliżu Maurycego, a także Keitha i Malicję. Dziewczyna mówi, że dodali trutkę na szczury do cukru i żąda informacji, co robią ze szczurami. Wtedy mężczyźni przyznają, że stworzyli króla szczurów przez przypadek. Wrzucili kilka szczurów do wiadra, połączyły się one i zamieniły w wielkie zło zdolne do kontrolowania innych szczurów. Słysząc to, Maurycy ucieka w przerażeniu.
Dziewczyna mówi, że w cukrze był środek przeczyszczający, a nie trutka na szczury. Keith i Malicja udają się do mrocznego lasu, aby odnaleźć prawdziwego fletnika i ukraść jego magiczną fajkę. Tylko w ten sposób można pokonać króla szczurów. W międzyczasie gadające szczury znajdują jamę, w której szczury są łączone w pary ze złośliwymi psami. Przyszła kolej na sardynki. Naiwniak nie ma pojęcia, co go czeka. Szczury przeprowadzają akcję ratunkową o nazwie Gumka Wyciągaczka i wyciągają sardynki z dołu. Niestety, Darktan wpada do dziury. Przywódca szczurów zostaje zmuszony do walki z dzikim psem. Darktan pokonuje go i ucieka z jamy. W międzyczasie ludzie zaczynają walczyć. Wszystkie gadające szczury zostają uratowane. Keith gra na swoim flecie w lesie, a Malicja naprawdę uwielbia tę melodię. Znajdują dom prawdziwego fletnika i widzą, jak hipnotyzuje indyka swoim instrumentem i wysyła go do pieca. Tymczasem szczur o imieniu Niebezpieczny Beans słyszy czyjś przerażający głos i spotyka króla szczurów. Okazuje się, że jest on głównym łowcą szczurów. Ukrywa swoje prawdziwe ciało pod kapeluszem i ludzkim ubraniem. To on porwał Peaches. Król szczurów proponuje niebezpiecznemu Beans dołączenie do jego zespołu, ale ten odmawia. Nagle pojawia się Maurycy i rzuca królowi szczurów w twarz worek ze swoimi monetami. Złoczyńca upada, a Maurycemu, Peaches i niebezpiecznemu Beans udaje się uciec. Jak radzą sobie Keith i Malicja? Próbują ukraść instrument śpiącemu fletnikowi, ale ten budzi się i ich nokautuje. Mężczyzna hipnotyzuje ich swoim fletem i żąda, aby weszli do rozgrzanego do czerwoności pieca. Na szczęście mechaniczny, nakręcany szczur, którego Malicja zabrała wcześniej Darktanowi, odwraca jego uwagę. Korzystając z chwili, bohaterowie zabierają fletnikowi magiczny flet i wpychają go do pieca. Lekko poparzony mężczyzna wskakuje do studni, podczas gdy Keith i Malicja wracają z instrumentem. W międzyczasie Maurycy i gadające szczury próbują uciec z miasta. Wpadają w panikę i nie potrafią wymyślić planu ucieczki przed królem szczurów. Maurycy przyznaje, że kiedyś zjadł jednego szczura. Może uda mu się też zjeść króla szczurów. Wkrótce pojawia się sam złoczyńca. Przywołuje setki szczurów, aby stać się silniejszym. Teraz przypomina prawdziwego potwora i hipnotyzuje gadające szczury, zmuszając je do przyłączenia się do niego. Maurycy ucieka do lasu i spotyka tam Keitha i Malicję. Cała trójka wraca, by uratować swoich przyjaciół. W tym czasie szczury próbują oprzeć się połączeniu z królem szczurów. Pojawia się Keith i próbuje zagrać na magicznym flecie. Na początku nie idzie mu najlepiej i król szczurów odrzuca go, ale stopniowo jego melodia zaczyna brzmieć coraz lepiej. W końcu chłopcu udaje się zagrać bardzo dobrze. Hipnotyzuje wszystkie szczury i uwalnia je spod kontroli króla szczurów. Pozostaje tylko rozprawić się z samym złoczyńcą. Król szczurów wykorzystuje swoją pozostałą moc, by wszystkich zamrozić. Niebezpieczny Beans uwalnia się i rzuca wyzwanie swojemu wrogowi. Używając telepatii, król szczurów łamie mu kark. Widząc to, Maurycy przypomina sobie, że jest prawdziwym kotem i ma instynkt łowcy. Musi złapać gryzonie.
Maurycy atakuje króla szczurów i pokonuje go. Niestety, podczas walki zostaje poważnie ranny. Pojawiają się Pan Śmierć i Kościany Szczur. Chcą odebrać jedyne życie niebezpiecznemu Beans i piąte życie Maurycego. Wtedy kot wymienia jedno ze swoich żyć na życie przyjaciela i dzięki temu oboje przeżywają. Malicja i Keith wyznają sobie nawzajem, że naprawdę się lubią. Nawet się całują. Król szczurów zostaje pokonany. Wszyscy uważają Maurycego za bohatera. W mieście znów jest jedzenie, a lokalni mieszkańcy zgadzają się żyć w pokoju z gryzoniami. Co więcej, gadające szczury mieszkają teraz w centrum miasta i nieustannie tańczą do melodii Keitha. Wszystkie szczury rodzą dzieci, nawet pan Klikacz. Uczą się w szkole, czytają książki i czują się jak na rajskiej wyspie. Wszystko to jest możliwe dzięki zadziwiającemu Maurycemu.
Meow.